Dzień dobry, dzień dobry, witam Was ciepło w kolejnym filmiku. Mam nadzieję, że rok zaczął się dla Was pomyślnie. No, muszę przyznać, że u mnie pierwszego stycznia to był dzień diety, ścisłej diety, zero kalorii. <laughs> Nie dlatego, że chciałam się odchudzać, ale po prostu coś tam widocznie namieszałam podczas tej nocy sylwestrowej. Wypiłam tylko jeden kieliszek szampana, nawet grzane wino było bezalkoholowe, ale wiecie, dobre jedzonko, tu trochę tego, tu trochę tamtego, no i tutaj żołądek mi zastrajkował, ale już w tej chwili jest dobrze. Zdecydowanie dochodzę do siebie, no bo to wiadomo, osłabienie, ale idę dalej. I idę dalej także w swoim życiu, podsumowując gdzieś tam rok ten, który, który minął i stawiając sobie cele. Ja generalnie mówiąc jestem zwolenniczką postanowień noworocznych, aczkolwiek myślę, że to muszą być bardzo dobrze zrobione postanowienia, w sensie takim, że to są postanowienia faktycznie nasze. Bo bywa tak, i u mnie też tak bywało, że czasami postanawiałam sobie to, co większość sobie postanawiała. No właśnie, zadbam o figurę na przykład, schudnę, nie wiem, będę, awansuję w pracy, coś tam jeszcze innego zrobię, zrobię, zrobię. A potem okazywało się, że tak naprawdę to nie są moje rzeczy, że dla mnie w moim życiu są zupełnie inne priorytety i czego innego od życia oczekuję i, i o co inne chcę starać się na przykład w kolejnym roku, czy też w kolejnych latach, bo też u mnie te plany gdzieś tam są planami dość takimi długofalowymi, czyli bazują one na tym, co dla mnie w życiu jest najważniejsze i, i wiem, że w to warto na danym etapie życia inwestować i też w to inwestować swój czas, swój wysiłek, no bo też tutaj o to chodzi. I też staram się zawsze patrzeć w przeszłość, zobaczyć, co z poprzedniego roku chciałabym zabrać do roku następnego. No i też jeżeli były tam jakieś rzeczy, które są nadal dla mnie ważne, a które mi nie wyszły, bo oczywiście, że nie wszystkie plany wychodzą zawsze, to jest jasna sprawa, to też staram się pomyśleć, dlaczego mi to nie wyszło, no i tutaj zacząć w jakiś sposób też działać. Ja w ogóle myślę, że ten czas taki pierwszego stycznia to niekoniecznie jest dobry czas na realizację planów, bo z jednej strony owszem, my mamy więcej motywacji, nowy rok, nowa ja, ale z drugiej strony mamy mniej siły, bo za nami już takie przesilenie zimowe, za nami już bardzo krótkie dni, a jesteśmy też tym zmęczeni i tak naprawdę ja myślę, że my dopiero odżyjemy tak gdzieś w marcu, może kwietniu i wtedy dopiero będziemy miały naprawdę większą energię, żeby ruszyć z tymi planami z kopyta, ale warto też wiedzieć, z czym ruszać. Dlatego też pierwsze te takie trzy miesiące to jest dla mnie takie powolne wchodzenie w realizację tych rzeczy i sprawdzanie, czy rzeczywiście pozostałe miesiące chcę na to poświęcić, czy to rzeczywiście jest coś, co dla mnie jest ważne.
Co jest dla mnie ważne? Co jakby dla mnie tutaj w tym momencie jest priorytetem, najważniejszą rzeczą? Myślę, że ten rok to jest rok, który chciałabym inwestować mój czas, energię w relacje. Relacje międzyludzkie na różnych poziomach, w różnych formach, bo poprzedni rok też pokazał mi, że to jest coś, co jest dla mnie bardzo ważne, że kontakt z drugim człowiekiem, bliższy kontakt z drugim człowiekiem, dalszy też, bo to na różnych etapach są nasze relacje towarzyskie, jest dla mnie czymś, co mnie napędza, co pozwala mi też spoglądać inaczej na mnie, na moje życie i doświadczać po prostu radości i przyjemności. A radość w naszym życiu jest czymś bardzo ważnym. My mm, dzięki radości jesteśmy w stanie lepiej żyć, łatwiej żyć i tych radosnych momentów często wcale nie mamy tak dużo, żebyśmy nie chcieli tego jeszcze wziąć. Także relacje blisko rodzinne, dalsze rodzinne, relacje ze znajomymi, relacje z przyjaciółmi, relacje nowe nawiązywane, relacje podtrzymywane, pogłębiane, bo one też ewoluują w jakiś sposób, kiedy my możemy tutaj ewoluują, kiedy my tutaj w tym przypadku im się poświęcamy, czy też w nich jesteśmy, to będzie coś, co będzie dla mnie takim dużym celem, tak naprawdę postanowieniem noworocznym. I też trochę z tymi relacjami to się wiąże, ale takim hasłem, który, którym ja kończę poprzedni rok, to jest hasło co chatka, to zagadka. Że dopiero poznając ludzi, poznając ich historie życiowe, zaczynamy zauważać, że trudne momenty, które nam zdarzają się w naszym życiu, to nie są jedyne momenty, które się zdarzają na świecie. Że bardzo wiele osób, które w takim pierwszym poznaniu wydają się hop do przodu, szczęśliwe, radosne, szczęściarze, urodzeni w czepku, czy jak tak jeszcze nazwiemy, tak naprawdę też mają swoją dawkę problemów, swoją dawkę cierpienia. I też ja, nie chodzi tutaj o to, wiecie, że ja się pocieszam, że inni mają gorzej, absolutnie tak to nie jest, ale coś, co mnie spotyka, coś, co ja dostaję od losu, jakieś takie kule, które gdzieś tam u tej mojej nogi się pojawiają, traktuję jako mm, normalne, naturalne, nie czuję się nimi naznaczona, nie czuję żalu do, nos, do losu, że właśnie mnie sobie tutaj wybrał. Bardzo wiele wśród nas jest takich osób, które mają za sobą doświadczenie na przykład trudnej choroby, problemów w rodzinie, problemów z rodzicami, problemów z dziećmi, problemów z pracą, w, czy tych, w tych rejonach tutaj też. Także bardzo wiele z nas, bardzo wiele dało z siebie dla idei jakiejś, dla jakiegoś planu, dla jakichś osób, na przykład w danym roku i nie otrzymało tutaj tego, czego chciało, czego czegoś spodziewało. Mnóstwo tych rzeczy życiowych tutaj jest i pomimo tego my jesteśmy silni, my idziemy do przodu i to jest chyba takie ważne. I też dzięki temu, dzięki właśnie tym takim moim różnym doświadczeniom, ja w tym roku, w tamtym roku, bo to już muszę się nauczyć mówić, to był już poprzedni rok, po raz pierwszy tak naprawdę zaczęłam świadomie czuć wdzięczność. Ja owszem, byłam wdzięczna, że tam mam to i to, że jakby to, to, to mi się też wydarza, ale tutaj zaczęłam doceniać każdy moment życia, w którym jest dobrze, w którym ym, jest spokojnie, radośnie, bezpiecznie. Tu sobie możemy każda z nas stawić coś innego, bo to będzie to, czego nam w tym życiu potrzeba. I ten moment staram się traktować jako dar. Nie myślę o tym, broń Boże, że ciesz się tym, bo to zaraz się skończy. Nie, absolutnie, ale staram się troszeczkę spowolnić czas i jakby nasycić się właśnie tym momentem. Nie stwarzać sobie w głowie z różnych takich mniej lub bardziej wymyślonych problemów, ale właśnie skupić się tu i teraz na tym, co w tym momencie się dzieje, bo wtedy wiem, że takie momenty lepiej zapamiętam i do takich momentów łatwiej będzie mi wrócić wtedy, kiedy na skutek różnych zawirowań życiowych będę na granicy utraty nadziei. Będę pamiętała o tym, że te dobre momenty, spokojne, bezpieczne, radosne, one w moim życiu były. I to jest coś takiego, co bardzo bym chciała przenieść na ten, ten rok, który się właśnie rozpoczął i też myślę, że na kolejne lata, bo wydaje mi się, że to jest jedna z ważnych rzeczy dla szczęśliwego życia i, i tak bardzo to w tym momencie też czuję. Z tą taką wdzięcznością i z tym takim mm, przeżywaniem spraw wiąże mi się jeszcze jedno moje postanowienie, to znaczy skupiać się na tym i pracować nad tym, na co mam wpływ, co mogę zmienić, a nie myśleć o tym, na co wpływu nie mam. Ja absolutnie w tym momencie nie mam wpływu na to, co się dzieje na świecie. Nie wiem, co będzie dalej, jeżeli chodzi o sytuację polityczną na świecie, w Europie, na świecie, no bo też myślę, że coraz więcej z nas już czuje, że to wszystko jest bardzo mocno ze sobą powiązane, tak? Świat się nam skurczył, nastąpiła ta globalizacja i w tym momencie my jesteśmy wszyscy bliżej siebie niż myślimy. To jest dobre w kontaktach międzyludzkich, ale to jest też dość ryzykowne, bo bardziej skomplikowane są też różne relacje między krajami, ale od tego chcę w tym momencie odejść i ja na to nie mam wpływu.
Ja mam wpływ na zdrowie fizyczne i psychiczne moje i moich najbliższych. Tutaj jestem w stanie coś zrobić, coś ogarnąć i na tym chcę się po prostu w tym momencie skupić, a nie myśleć, nie wgłębiać się, nie rozpamiętywać tego, na co i tak nie wpływam. Mogę czynić dobro na poziomie moim lokalnym i bardzo możliwe, bo ja w to wierzę, że będzie efekt motyla i takie dobro, które robimy na poziomie domu, na poziomie naszej duszy, naszego działania indywidualnego, na poziomie grona przyjaciół, ono idzie w ten świat i ten świat się tak powolutku może tym dobrem też nasycać, bo dobro ma też ogromną moc, ale my możemy mieć takie wrażenie, że zło jest silne. Nie, zło zawsze głośno krzyczy, zło zawsze grozi, dobro działa po cichu i to dobro też warto gdzieś tam tutaj promować i rozsiewać. Konkretnym moim postanowieniem właśnie w tym tutaj zakresie tego niemartwienia się tym wszystkim, co dzieje się na świecie, a na co nie mam wpływu, jest zredukowanie um, kontaktu z wiadomościami przekazywanymi przez media. Ja telewizji nie oglądam już bardzo długo, ale przyznaję, że prawie codziennie ja czytam wiadomości, czyli gdzieś tam sobie wszystko jedno, jaka, jaka strona, wszystko jedno jaka stacja, bo one są w jednym guście zrobione. I to są wiadomości, które sobie przeglądam i one też do mnie gdzieś tam docierają. I widziałam też, że taki, taki lęk przed tym, co może być na świecie, co jest na świecie, u mnie powstawał. Aż do momentu, kiedy przyjechało moje dziecko ostatnio i właśnie ona tak popatrzyła, bo sobie tak patrzyłam, patrzyłam, ona tak siadła przy mnie, tak patrzy na te wiadomości, tak sobie przesuwam, przesuwam i ona mówi, słuchaj, tutaj są same strachy, tu nie ma niczego dobrego. Mówi, trzydzieści różnych informacji przeglądnęłaś, przeczytałaś i tam wszędzie straszą, tam wszędzie wywołują lęk i niepokój, nie piszą o niczym dobrym. No tak, tak właściwie jest. I teraz jeżeli my przyjmujemy te złe rzeczy do siebie, to my powolutku zaczynamy tak widzieć świat i powolutku też zaczynamy odczuwać emocje w stosunku do tego świata. A tak jak mówię, świat jest wypełniony także dobrem. I takie moje już konkretne, bardzo konkretnie, to sobie konkretyzuję moje postanowienie, jak widzicie, konkretnie pokazuję. Postanowienie to jest takie, że ja sama będę dla siebie wyszukiwała dobrych informacji o świecie, będę szukała dobra też w tych newsach różnego rodzaju i jak coś znajdę, to będę Wam też o tych dobrych wiadomościach mówiła, żebyście tutaj też otrzymały troszeczkę wsparcia i takiego, takiej dobrej energii, ale właśnie w sensie zauważania dobrych rzeczy w naszym życiu i bardzo możliwe, że i mi, i Wam to też pomoże. Także to jest na pewno moje duże takie postanowienie.
Co dalej postanawiam? Postanawiam kontynuować, bo to bardzo fajnie wychodziło mi i w tym roku, czy w tamtym <laughs> roku, i jeszcze w poprzednich, aktywność fizyczną. Ja rzeczywiście i też zaraziłam tym męża, staramy się dość mocno działać tutaj aerobowo, czyli po prostu dużo chodzimy, spacerujemy, deptamy te swoje kroczki, jak tylko się da, to na zewnątrz, bo to zawsze jest miłe, bo jeszcze możemy się dotlenić, chyba że smog jest we Wrocławiu, to wtedy nie. Chociaż myślimy też nad kupnem bieżni, tak się tutaj mocno wahamy, no ale to zobaczymy, co z tego wyjdzie. I to bym bardzo chciała, bo widzę, że ruch bardzo dużo mi daje, nie, nie tylko chodzi o ciało, ale przede wszystkim chodzi o psychikę. Chodząc, ja wyrzucam mnóstwo napięcia z mięśni, um, z, dotleniam się, a inaczej, o widzicie, nawet zaczęłam w tej chwili gestykulować, pokazywać ruch, inaczej się trzymam, sylwetkę, inaczej oddycham, inaczej patrzę, inaczej wchłaniam też tutaj powietrze, dotleniam się i to też potem wpływa na inne myślenie, także zdecydowanie to będę kontynuowała, ale chcę dołożyć do tego też jeszcze jedną rzecz, to znaczy w tym roku będę robiła masę, w sensie masę mięśniową, taką masę <laughs> zobaczymy, bo to mi jakoś tak wychodzi przy okazji, ale masę mięśniową rzeczywiście, bo ja jestem dość dobrze, dobra, na dobrym poziomie, mam jakby tutaj działanie aerobowe, czyli tutaj wysiłkowo jest ok, naprawdę trudno mnie zmęczyć, nawet przy teście wysiłkowym kardiologa, ale na przykład mam słabe bardzo mięśnie. No i widzę, jak tutaj z lat, roku na rok te mięśnie stają się coraz bardziej osłabione i tutaj nie jest u mnie dobrze, więc tak zdecydowanie będę chciała w tym momencie, w tym roku poćwiczyć troszeczkę, prawdopodobnie z trenerem personalnym. Mam tutaj już taki namiar, jak wszystko pójdzie dobrze, to za jakiś czas Wam powiem, jak to wygląda i czy mogę polecić przy okazji trenera personalnego, który jednocześnie prowadzi rehabilitację, no bo oczywiście trzeba też zadbać o kręgosłup na różnym poziomie. Także myślę, że właśnie to będzie coś, nie, samolot, myślałam, że sąsiad, samolot tym razem. To jest też coś, o co bardzo bym chciała zadbać w tym roku. Na pewno wrócę do jogi, którą ją po-, porzuciłam, bo tak jakoś, wiecie, ostatni ten czas był taki napięty, trudny, ale już do niej wróciłam, do jogi na kręgosłup szyjny, bo tutaj też to, to napięcie we mnie się mocno kumuluje, więc na pewno to będzie też to. Co jeszcze? Coś sobie zapisałam jeszcze związanego z tym napięciem i teraz już zapomniałam. Moment, zajrzę sobie do y, ściągi. Nie, zapisałam sobie już y, kontynuacja, czyli to, co przejmuję na, na ten rok, który w tej chwili rozpoczął, zeszłego roku, y, czyli y, aktywność, y, dieta, która póki co mi się też y, sprawdza, um, co jeszcze, no właśnie kontakty towarzyskie i wyjścia. Ogromną przyjemność mi sprawiają różne rzeczy wyjściowe, w sensie właśnie Koncerty, wystawy, jakieś tutaj jeszcze takie imprezy kulturalne. I chciałabym też bardzo mocno z tego w tym roku nadal korzystać, no bo to jest coś, co daje mi przyjemność, relaks, odprężenie, ale też dobre emocje. Na przykład, no uwielbiam operę, a bardzo to jest dla mnie zawsze takie, takie fajne przeżycie, także zaczęliśmy w tym roku rok w operze, skończyliśmy dwa tysiące dwudziesty czwarty też w operze, już w styczniu szykuje nam się też kolejny koncert, także mam nadzieję, że w tym roku też będę właśnie tą taką moją drogę kontynuowała, a wiem, co jeszcze miałam z postanowień. Powiedziałam o jodze, ale w tym roku, dziewczyny, wczoraj zaczęłam, czyli drugiego stycznia, bo u mnie jest dzisiaj trzeciego stycznia, zaczęłam jogę twarzy. Próbowałam w tamtym roku od stycznia do kwietnia, potem zarzuciłam, ale widziałam dobre efekty, tylko potem jakoś to, to wiecie, jeden dzień nie zrobię, a tam tydzień nie zrobię, nic się nie stanie, potem wrócę, dwa tygodnie nie zrobię, nic się nie stanie, kolejnego dnia zrobię i potem to wszystko jakoś tak zanika. W ćwiczę jogę twarzy z Pondi, bo tak ta, ta youtuberka tak budzi moje zaufanie. Mam tam kilka takich ćwiczeń od siedmiu minut do dwudziestu minut i na kanale Pondi, a jak wejdziecie w ogóle na ten kanał, w wyszukiwarkę dacie chyba ćwiczenia twarzy, czy joga twarzy, czy jakoś tak, ona ma takie playlisty i właśnie ten, te, ta, ta playlista się Wam otworzy, no i potem można sobie dowolny filmik wybrać. Postanowiłam sobie, że codziennie będę robiła właśnie tę jogę twarzy um, i zobaczymy, jakie efekty będą. Także, Także tak, ciekawa jestem, jakie jest Wasze podejście do postanowień noworocznych. No jak widzicie, moje tak naprawdę, jak sobie pomyślałam, że chyba od kiedy robię te postanowienia takie bez spiny i takie mm, bardziej y, moje, to one mi łatwiej wychodzą. I też przy okazji jeszcze ten, ta realizacja poprzedniego roku pokazuje, co tak naprawdę dla mnie jest ważne z tych noworocznych postanowień, bo zgadzam się z tym, że jeżeli czegoś bardzo chcesz, to znajdziesz sposób, a jeżeli czegoś niekoniecznie chcesz, to znajdziesz wymówkę. Także tutaj też przy okazji taka refleksja gdzieś tam we mnie powstała. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejsze spotkanie. W następnym spotkaniu wtorkowym myślę, że właśnie przedstawię Wam już tych kosmetycznych ulubieńców roku. Gromadzę ich sobie, przypominam ich sobie, też spisuję, żeby nie, nie zapomnieć żadnego, bo trochę ich tutaj było. To będą kosmetyki do pielęgnacji. W tym roku rzeczywiście dużo miałam, dużo testowałam. Wybrałam najlepsze, takie naprawdę najlepsze z najlepszych, które mogę polecić koleżance czy przyjaciółce do pielęgnacji, też Polecę je również Wam. A, a właśnie, we wtorek spotykamy się jeszcze, bo tak jak zauważyłyście, w Vlogmasach weszłam na te trzy razy w tygodniu nagrywanie, czyli wtorek, czwartek, niedzielę. Wtorek doszedł. Nie wiem, czy będę kontynuowała. No na razie mam tematy, mam też takie różne przemyślenia, którymi też się chcę z Wami podzielić, więc spróbuję też to nagrać. Styczeń jest taki dość trudny dla pracowników uczelni wyższych, bo zbliża się sesja, czyli my tutaj mamy nawał prac zaliczeniowych, kolokwiów, jakieś tam przygotowania egzaminów już, ale bardzo możliwe, że uda mi się to zrobić, a luty będzie już taki troszkę łatwiejszy, także też yy, zobaczymy. Na razie, póki co, zapraszam Was we wtorki, czwartki, niedzielę, e, zawsze od szóstej rano. Trzymajcie się, pięknego, dobrego roku Wam życzę. Do zobaczenia.